Witam w nowym odcinku, już e, całym drugim e, odcinku Food Truck Simulator. Będziemy chcieli jechać dalej. E, zaraz zobaczymy, co gra teraz od nas chce. Będę się patrzył dalej, bo monitor dalej jest w tym samym miejscu od nagrywania. E, cytując Rywka, czy to się nagrywa? Nagrywa się, to super. E, no tak, siedzimy sobie tutaj w Fiacie Duplo, zrobionym na e, foodtruck. Co tam po, tak jeszcze, co mi przyszło na podsumowanie jakichś myśli. Odkryto nowy segment mapy. Oczywiście w prawdziwym życiu, zanim byśmy zaczęli cokolwiek robić, sprzedawać tego pierwszego burgera, na którego zamówienie się zdziwiłem tak mocno, no to byśmy musieli przeżyć całą przygodę, czyli zanim zdecydujecie się na biznes gastronomiczny, zanim otworzycie swoje wrota dla potencjalnych gości, które być może nigdy nie przyjdą, to wygląda tak, że musicie przebyć całą drogę z sanepidem, czyli zgłaszacie wnioski, ej, otwieramy lokal, oni na to tak, a co wy tam będziecie mieli, no i musicie wpisać te wszystkie plany, które macie na to, co będziecie tam prowadzić, czy będą napoje, czy będzie alkohol i tak dalej. Wtedy pani z sanepidu daje wam czas, w sensie jakiś tam termin, kiedy łaskawie przyjdzie was odwiedzić, bo wcale nie musi. <laughs> Nie no, chyba muszą, nie wiem. Tak naprawdę nie wiem, czy mogą sobie nie przyjść. Znaczy, ale nie no, tak serio to dają wam termin, kiedy tam sobie przychodzą. Yy, No i wy się przygotowujecie na to, wtedy pani przychodzi i to nie jest tak, że stoicie i przyszedł do was assessment, tylko pani, pani zazwyczaj, przynajmniej ja dwa razy trafiłem na bardzo miłe, sympatyczne panie z sanepidu. Przechodzi sobie przez ten lokal, ogląda, czy wszystko jest w porządku, jeżeli nie, to podrzuca jakieś rady, jak do tego się dostosować, żeby było ok. No i przyklepuje wam, czy jest odebrany lokal, czy nie, czy można go już puszczać, czy można przyjmować pierwszych gości, czy, czy coś jest na tyle rażące, coś jest na tyle rażącym błędem, że jednak no, wciąż nie możecie tego zrobić. I to zazwyczaj trwa tak dwa trzy tygodnie, zanim cokolwiek otworzycie. No chyba że ktoś jest fest, fest przygotowany naprawdę tak i ma już doświadczenie z wcześniejszych rzeczy ee, i tak dalej, że robi to od razu na błysk pod sanepid, jest elegancko i to tylko formalność, żeby pani przyszła i sprawdziła. My mieliśmy trochę przebojów, jeżeli chodzi o alkohol, bo e, łatwiej jest, jak po prostu przejmujecie lokal, w sensie odkupicie i tą kontynuujecie działalność, bo wtedy nie trzeba aż tyle załatwiać. E, dużo gorzej to wygląda, jeżeli przerabiacie jakiś lokal pod gastronomię i to, to dopiero powstaje tam gastronomia po raz pierwszy w tym miejscu, w tym lokalu. No, ale jak się odkupuje, to jest trochę łatwiej, trochę, to, to, trochę mniej z życia macie wyjęte, bo wystarczy kontynuować to, co miał poprzednik na przykład, I to nie chodzi o to, że jak była pizzeria, to pizzę e, trzeba kontynuować, a chcielibyście na przykład burgery. Tylko bardziej właśnie jak nie było alkoholu, to że alkohol chcecie, czy coś, takie tam zmiany, które jednak coś wnoszą. Nie wiem, czy mówiłem, jeden po drugim odcinek nagrywam, także coś tam chcę mieć nagrane. Nie wiem, czy nie nagram całego, całej tej serii, a przynajmniej do któregoś tam odcinka, aż będę pewny, że będę miał czas nagrać dalej, żeby to w miarę regularnie coś się pojawiało. I co? Tutaj chciała, chciała giereczka ode mnie, żebym mapę włączył, więc już czytamy. Punkty sprzedaży mają różne godziny aktywności. No to ma sens. To jedziemy od razu pod galerię jakąś handlową, to tam się ludzie powinni bujać od dziesiątej do dwudziestej pierwszej. Po pewnej godzinie klienci przestaną składać nowe zamówienia. Musisz więc postarać się najlepiej wykorzystać dany ci czas. Możesz również sprawdzić preferencje klientów na konkretnym miejscu sprzedaży za pomocą mapy. No i to jest w sumie fajne. Eee...
Got it. Nightclubs.
O, mają fryteczki.
Looks like fries are pretty popular with partygoers.
Drzwi tego klubu otwierają się dopiero późnym wieczorem i zamykają całą noc.
Okay, time to choose my next step.
Lokalna klientela jest rozrywkowa i pełna energii. <laughs> Czyli możemy dostać w łeb od y, lekko lotnych, wstawionych klientów z pubu. Co tam jeszcze chciałem powiedzieć takiego w miarę merytorycznego, żeby te odcinki miały jakiś sens, żebym ja coś dodał od tego, od, od siebie. E, to także raczej w Polsce to nie wygląda, że sobie jeździcie z punktu A do punktu B, gdzie wam wygodnie, gdzie wam najlepiej, bo to trzeba mieć pozwolenia, to są czynsze mniej więcej takie jak za lokal stacjonarny, więc a to trzeba jeszcze przemyśleć, czy jest złącze prądu i tak dalej, i tak dalej, także nie jest kolorowo. Symulator symulatorem, ale no w życiu jest bardziej przewalona sprawa z tym raczej. Przynajmniej tak mi się wydaje, no nie wiem, nie miałem food trucku, to jest mój pierwszy, także będziemy jechać teraz pod klub nocny. I siemano, drzwi, to już czytaliśmy, wróć do swojego garażu, odwiedź Klarę w jej sklepie. No jeszcze trzeba nie dość, że wrócić na chatę, przemalować food trucka, to jeszcze ten. Eee, dobra, a nawigacja? Trzeba zapasy jeszcze odnowić. Prawie wszystkie bułki sprzedałem. Jedną, nie, nie, nie wszystkie bułki.
I'm doing this for Dad.
Wszystkie mięska sprzedałem.
Remember that. I bet he'd be so happy watching me right now.
Byłby szczęśliwy, że wtapiasz resztę oszczędności w jakiś niepewny biznes, najmniej opłacalny ze wszystkich możliwych. Pewnie tak. To jednak trzeba być specyficznym człowiekiem, żeby no, lecieć w, taka, w taki, a nie inny temat. Dobra, po osiem. A, to mogę na maksa. Git. Dobra, to ja nawet tego nie sprawdzam, po prostu się towaruję na maksa. Butla nam jedna zeszła, to możemy dobrać. Cebula będzie. Cztery cebule, tak? Dobra, czyli na maksa mogę ładować, to nami to daje. Paczka frytek za dwa dolce? To za dziesięć... Nie. Moment. Za siedem złotych jakoś.
No, aktualnie paczka frytek dwa i pół kilo kosztuje około dwie dychy, także zależy jakiej firmy oczywiście. E, butelka z olejem. Potrzebuję to tutaj? E, tak, wszystkie. Dobra. No to jazda. Oj, to coś, na czym najczęściej można się wywalić. Ile tych frytek? dwanaście. Dobra, sorry. Czyli do wyprzedania. Jakiego muszę się zatowarować. Zamów, dawaj. Elegancko. Automatycznie. Frytki, frytki, bułeczki tutaj. E. Szafka. Eee, majonez, ketchup i musztardę bym mimo wszystko trzymał raczej w lodówce. A przynajmniej to otwarte. No ale dobra. Dobra, zatowarowani jesteśmy. I co? Do domu trzeba jechać. No dobra. To lecimy na, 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 na chatę. I co? Nie wiem, czy to tak w food truckach wygląda w Polsce, no bo w food trucku nie prowadziłem, ale jednak sanepid ma swoje wymagania i to jest główna, główna rzecz, którą musicie spełnić.
It's been so long, I've almost forgotten that the city exists.
Więc takie food trucki teoretycznie jako mała gastronomia nie powinny mieć robione nic na miejscu, tylko powinny mieć lokal, w którym robią, przygotowują całe mięso, całego prepa i tak dalej. Dopiero wtedy pakują to na y, ciężarówkę i gdzieś jadą.
Wonder how Dennis is doing these days.
Czemu? Otóż y, okej, ale czemu ty się na mój pas jakby wpieprzasz? Był tam znak jednokierunkowy? Nie wydaje mi się. Ale dobra. E, no, powinien być lokal, w którym to wszystko jest przygotowywane, bo to są ścisłe wymagania już. Musisz mieć zlew do mięsa osobny, zlew do warzyw, jeżeli mają być surowe, żeby to wszystko pomyć. E, jeżeli nie ma osobnych pomieszczeń... O, nowe koła. Jeżeli nie ma osobnych pomieszczeń ze zlewami i tak dalej, no to wtedy może, możecie działać, ale tylko na półproduktach na przykład, nie? Czyli mięso przyjeżdża gotowe, jak na burgery to właśnie takie mrożonki jakieś zmielone, czy świeże kotlety porobione. Świeże raczej nie, no bo jeżeli te, to, to ma przyjeżdżać w dostawach, to to jest mrożone. A to jest obracane, bo tyłem chłop nie umie wjeżdżać. To jest obracane, to jest platforma obracana, jak tramwaje w zajezdniach tramwajowych tramwaje obracają. To nieźle. Eee, zamrażarka, frytkownica. Dobra. Będzie ustawiona półka przynajmniej w zamrażarce, także e, ulepszenia. Jedziemy z tematem. Frytkownica. Proszę od, odrdzewić. O, elegancko. I zamrażarka. Proszę wstawić półkę.
Things are slowly taking shape, looking more and more like an actual food truck.
O, ej, no, w końcu coś się różni.
Zaczyna przypominać prawdziwy foodtruck. No to by w prawdziwym życiu tak nie wyglądało, nie? Że wy sobie macie coś tam rozwalone po, po ordzywiałe i coś tam e, i sobie to kiedyś dokupicie, jak się odbijecie, jak tam pierwsze zamówienia wpadną. No nie, no to wszystko musi być przygotowane po to właśnie, żeby, żeby sanepid sobie przyszedł pierwszego dnia, odebrał lokal albo takiego food trucka, bo przypuszczam, food truck też musi mieć odbiór sanepidowski i powiedział, ok, wszystko jest ok, ludzi nie zabijesz, jak coś u ciebie kupią, więc yy, z Bogiem. <clears throat> Podejść do klubów nocnych. Aha, przyjechałem tutaj tak po prostu. Food Truck Simulator, a zaraz będzie klub muzyczny. Więcej by chłop zarobił, gdyby tutaj to wystawił, postawił kilka stolików, bar i pub nad, z tego zrobił, niż jak się food trucka bawi. No ale tutaj nie ma kuchni na przykład, ale to by miało sens, jeżeli macie jakąś taką właśnie kwaterę z kuchnią, gdzie on sobie to by wszystko przygotowywał po kolei, pomidora kroił właśnie w bemy na cały dzień e, i tak dalej, e, no to, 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 to ma ręce i nogi wtedy, nie? A nie, że to jest tylko garaż i taka trasa wylotowa, ulepszy Need for Speed, tuning motherfucker, nie? No. E, także tak. No dobra, to jedziemy dalej. F chcę wszystko klikać, bo cyberpunka przechodzę i teraz mam w głowie takie sterowanie cyberpunkowe. Dobra. No. A to nie ma tak prosto. Trzeba najpierw sobie prepa zrobić ładnie. Też bez sensu jest takie jechanie na żywo jak w tej grze, ale rozumiem, że to są takie uproszczenia typowo gierkowe. Bo inaczej to by było średnio. Co, jak ja mam to przejechać? Uuu, otwiera się dla mnie, no to elegancko. To już mam dogadaną miejscówę. Dobra, lecimy z zamówieniami. Dawaj. Disco Life. Szyba taka czysta. Nie wiem, czy taka zdrapana od rozmrożenia, czy co? Nasza piękna lada. Otwieramy okno. Siema. O, halloweenowe mocno. Doner kebab. Ale to mi nie wygląda na doner kebab. Wygląda jak sklep z telefonami. Nic tam nie ma z doner kebaba. Frytki prosisz. Frytki z kepuczem. A ja źle ten, nie rozłożyłem sobie towaru, prawda? Właśnie. W lodówce mam frytki. Co teraz? E, olej. Olej, olej, olej. Cyk.
Włącz światło. Dobra, sorry. Bo ja już y, przeleciałem ten. Cyk. Git. Aha, teraz Klara musi mi wytłumaczyć.
Hey, kid, I thought you might need my help with that new fries machine. Put the oil in before anything else.
Tak, niestety.
Just like the gas earlier. Got it.
Mhm. Dobra.
Great. You can finally start frying.
Okej.
And I have to be careful because people like their food more or less crispy?
Exactly. You're a fast learner, kid. In the meantime, take out the fries boxes and the sauces.
O.
It'll save you time later.
Save me time later. Got it.
<laughs> Well, now.
Okej. Sosy mam sobie przygotować, tak? No dobra. Dawaj mustard. Tyk. Yy, majo, majo. Tyk. Elegancko. To ładuj się. Podsmaż fryty do odpowiedniego poziomu. Chcemy usmażone. Szkoda, że nie jest surowe. To kolejka do mnie. Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie w food truck e, Wypij z Gara. Smażę frytki dla tego pana, więc musicie chwilę poczekać. Mam na to sto sekund, więc e, tutaj się dzieje tutorial. E, wrócę to będę, hej. Smażyły się? Nie? La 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 la. A dzisiaj nie kazała mi radia włączyć. Chyba że działa od poprzedniego czasu. To git. O, usmażone. Wyjmuj. E, przypominam, że głupio wkładać rękę do oleju, jakbyście chcieli jednak te frytki wyjąć. Tu jest ta rączka, ona jest fajna. Bo to znaczy jak jest metalowa, to jest średnio fajna, bo nagrzewa się tak samo szybko jak koszyk. E, zazwyczaj jest tutaj taki plastikowy uchwyt, żeby się nie poparzyć. E, dobra, no co, git. Jakie mam te frytki? Aha, w łapę. Dobra.
You barely needed my help there, kid. Like I said, you're a natural.
Tyk, o nie, najgorzej, najgorzej.
Still, couldn't have done it without you.
Tak nie robimy. E, do tego są sosierki i w sosierkach, tych malutkich, takich pięćdziesięciomililitrowych najlepiej dajemy sos. Nie lać nic na jedzenie, bo to jest... Mm. Mm. Dobra. Zamówione. Tyk, siedem dolarów za frytki. dziewięć łącznie. No to chłop mi prawie trzy dychy zabolił za porcję frytek.
Fries for you. Enjoy your evening.
Good work. Oh, your dad would be so proud.
Elegancko.
You can expect all kinds of different orders now.
Give me fooder. A to też jest jakaś restauracja niby.
You can take up to a maximum of three at a time. The night's still young, so I'll leave you to it, kid.
Eee, zamówienia naraz mogę przyjąć?
All right. Thanks again, Clara.
Ja powinienem czytać pewnie to, co ona mówi, ale...
Just a little bit more for today. Let's see if I'm anywhere as good as Dad was.
Frytki z majonezem. To włożymy sobie frytki, bo to będzie...
Wait, is that Dennis?
Ej!
Uuu, versus. Redneck. Halo.
No way. Is he running his own truck? That's not something the Dennis I know would.
Ej, nie wiedziałem, że to będzie P V P. Dawaj, gościu, na solówę. Lecimy cię. E, frytki z majonezem. I burgerson. A, no i też jak, że nie ma, jeżeli nie ma zmywarki, to też nie powinno być tak, że macie jakiekolwiek naczynia. Jeżeli macie naczynia, to musi być zmywarka. Dobra, lecimy od środka. Edit. Aha, to tak działa, dobra. No to okej. Usmażone frytki, usmażone frytki, jabłka, mięso lekko podsmażone. Eee, dobra, spoko. Trochę mi to uratowało tyłek w sumie, z jednej strony. Ogółem to ja bym miał drugą deskę do tych bułek, nie? Bo to jest, co się dzieje, to jest masakra. Mam nadzieję, że to jest tylko wytarte, a nie, że to jest pleśń. O, kliknąłem poza okienko, sorry. Dobra. Mięso lekko. Dobra, paliwo ogarnę potem. Dawaj bułę. Dawaj bułę. O Jezu. Trochę to toporne mimo wszystko. Nie chcę surowej bułki, opieczoną bułkę, dobrze. Dobra, to frytki cyk, majonez cyk. Cyk, tak? Tak. Burger z pomidorem. Jest to pieczona. To serio gaz się skończył teraz. Aha, na pewno. Odpalaj palniki. E, w ogóle beka jest z tego, że jest gaz, a tu masz elektryczne grzałki trzy, nie? Także gro, dokąd zmierzasz? Frytki z potrójnym keczupem. A to może to zwaliłem ostatnio, może tam było powiedziane, ile kto czego chce. Proszę, tatar. Dwa pomidorki do tego, czyli lubisz tak krwisto, dobrze. I zamówienie numer dwa, proszę. Jest, dobrze. Wszystko, wszystko się zgadza. Frytki z potrójnym keczupem. Pokaż mi przepis. Usmaż frytki. W zamrażarce miały być frytki. A wiecie, czemu w zamrażarce powinny być frytki? Już poza tym, że już poza tym, że jest y, zamrażarka i powinny być mrożone, a nie w lodówce, to ergonomicznie jest szybko, tylko się odwracacie do zamrażarki, bierzecie fryty i ładujecie do zamrażary. To jest czwartym. Frytki chrupiące. Drugi kosz by się przydał.
No dobra, ale wiemy, że mamy zrobić cyk, cyk. Zdrowe frytki. Te mają być tylko usmażone. Usmażone, dawaj. Usmażone i ketchup trzy razy. Raz, dwa, trzy. <laughs> I smakowa. Elegancko. Cztery. Frytki chrupiące. Pomarańczowe jak batat. No.
Nice.
Nice. Właśnie. Jest jakiś burger zamówiony? Proszę mi zamówić burgera. Burgery się robi fajniej. O! Frytki z ketchupem i majonezem. No dobra. Pyk. Możemy fryteczki. One się będą dłużej smażyły, bo kurde chcę chrypiące. Nie ma gdzieś drugiego kosza? Pod tabem? Nie? Hmm. Szkoda. Ładnie to wygląda w tej lodówce tutaj. E, nie wiem, czy nabiał koło boczku może stać? Chyba nie. <laughs> Ale są osobne kosze plastikowe, więc to ma dużo sensu. Usmażone frytki. A one są chrupiące? Nie no, są usmażone. My chcemy chrupiące. Robią się chrupiące, czy już będą spalone? Chrupiące, dobra. Git. Proszę. Nie! Mogę to wyjąć. A. Dwa razy sprawdzać. Gastronomia. Dwa razy sprawdzać.
I'm not gonna pay a dime for this.
No bo jakby... Sorry. No cóż. Ee, moja wina, moja bardzo wielka wina. Podwójny burger. Dobra, frytki chrupiące ogarnę. Półka. Półka. Tam gdzie jaśniej. Nie jest pokrojone, prawda? Nie zrobiłem Big Maca. Średnio podsmażone, średnio podsmażone, dobrze bekon przysmażony. Dobra. Zacznijmy od bekonu. Bekonik. Powinienem wziąć tamten.
Okay, time to clean the fries machine.
FIFO.
I think I need to start with draining used oil.
Ciśnij image, aha, okej, fajne. Na przycisku opóźnienia maszyny do frytek, aby wyrzucić zużyty olej, następnie otwórz. Dobra, ogarnę. Dam radę. Przynajmniej mam nadzieję.
Nie pomylić kartoników teraz, proszę. Ajajaj, karamba. Opieczona bułka. Bekon mega zrobiony.
Great.
Mięsko średnie, mięsko średnie. Plaster sera, plaster pomidora. Proszę, proszę. Yy, opieczona bułka. Dobra. Dobrze. Boczuś. Proszę. No. dwadzieścia trzy dolary. No to było w złotówkach, to jeszcze. Zależy, jaką wagę ma to mięso. <clears throat> Siema.
Awesome.
Elegancko. Brak zamówień. Dobra, to czyścimy olej. No, wyszedłem znowu. Coś z tym trzeba zrobić na przyszłość. Jakość oleju. zero procent.
Now I need to open it. Time to put it into the container.
A, to jest taki zbiornik na tłuszcz.
That was easy.
Nie wyrzuca się tłuszczu ogółem tak o do śmieci, tylko cały tłuszcz zużyty wylewa się do beczek, potem trzeba mieć umowę z firmą. Firma zabiera te beczki z olejem i dają wam hajs. O dziwo. Oni skupują ten zużyty olej. To jest jedyna rzecz w gastronomii, za którą nie musicie wypłacić, żeby ktoś od was zabrał, bo wam się nie przydaje, tylko faktycznie idzie coś odzyskać z tego. I to albo możecie dostać, jeżeli wystawicie fakturę pieniążek jakiś tam za to, albo po prostu czysty, faktyczny olej rzepakowy w zamian przywożą i
All right, now it's time to clean the assembly table.
elegancko, nie?
It looks pretty messy.
Eee, olej bym sobie wlał. Eee, <laughs> Dobra, ale daj mi uzupełnić olej. O. Hmm. Mogę to włożyć? Dobra, fajnie. A gąbeczka. Czyścimy. Czyścimy.
Finished. Time to go back to the garage.
Okay.
I'm exhausted.
Już się zmęczyłeś? To jest to. Nie było tego wcześniej, nie? I co już? Chłop tam dalej sprzedaje. Dajcie porobić więcej. Ile mam czasu odcinka? dwadzieścia trzy i pół minuty. No to myślę, że będzie elegancko. Mam pełne ręce, pełne ręce roboty. No dobra, to od razu się żegnam. Jak wam się podobał odcinek, to fajnie. Może faktycznie ktoś go obejrzał. Eee, zobaczymy co dalej. Eee, dostaliśmy fryturę, więc e, fajnie. Była nowa, można było smażyć frytki, dużo zamówień to były dzisiaj frytki. Także siema, dzięki za oglądanie i cześć do następnego odcinka.